Kopciuszku, bierz się do pracy ostro, śniadanie podaj siostrom, garnki w kuchni wyszoruj i posprzątaj, bo za ciebie nie sprzątam.
A ja jestem młoda, to się w wodzie przejrzę. Niech mi powie woda, czyja to uroda.
Ja bym chętnie wszystkie lustra potłukła, bo wyglądam w nich po prostu jak kukła. Nie pomogą koronki i tiule, gdy wydałaś matko na świat brzydule.
Ślicznotka czy brzydula? Pójdzie na bal do króla!
Chcę spełnić marzenia twoje. Pożyczę ci moje stroje. Zmyj szybko popiół i sadzę i rób wszystko tak, jak ci radzę.
Spójrz, mamo, wchodzi po schodach jakaś księżniczka młoda. Mamo!
No co, Kasieńko?
Jak ona stąpa miękko!
Powiem wam, moi drodzy, do puszka, że w pannie bezimiennej poznałem Kopciuszka.
Królewiczu, to tylko złudzenie. Nie złudzenie, lecz olśnienie. Już uczuć mych nie odmienię.
A gdy znajdzie się właścicielka złotego pantofelka, w otoczeniu dam i rycerzy do pałacu ją sprowadzić należy.
Chodzić tam nie ma po co, jest tam domowa służka, nosi miano Kopciuszka.
A to ci niespodzianka!
Więc to ty jesteś królewska wybranka. Pantofelek leży jak ulan. Pójdziesz z nami, panienko, do króla.
Raz, dwa, trzy, cztery!
Nie mruczek, nie burek, nie jesz, nie ptak, czerwony kapturek.
To jak się tak?
Biegnie czerwony kapturek.
Witam cię, mój prześliczny czerwony kapturku. Ja wywodzę się z takich wilków, co nie krzywdzą nawet motylków.
Panie wilku, idę do babci.
Ja?
Babcia chora i czeka od rana.
Kto to puka i czego tu szuka?
To ja, babciu, czerwony kapturek. Ledwo stoję, ach, wpuść, babciu miła.
Babciu, dlaczego jesteś taka zła?
Boś za długo do mnie szła.
To, że przy wilk połknął cię muszę. Tak, jak grube połyka muszę.
Litości, panie gajowy.
O litości nie ma mowy.
E, e, Masz pan babunię razem z wnuczką.
Niech nam pan gajowy żyje sto lat albo i więcej. Niech nam pan gajowy żyje sto lat albo i więcej.
Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu.
A ja już nie mogę, już dosyć, już basta. Mam chęć na befsztyczek i poszedł do miasta. Pętliczek, pętliczek, czerwony stoliczek.